Aby uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Now the fact! Dzisiaj otworzymy sobie najnowszy dodatek, czyli Destined Rivals i jestem pod wielkim wrażeniem, że udało mi się w końcu ogarnąć coś na premierę, a nie tydzień po. A jeżeli wy chcecie sobie sprawić ten dodatek lub jakiś inny, to koniecznie musicie zajrzeć na poketrader kropka e u. Znajdziecie tam wiele, wiele promocji, fajnych ofert. Dodatkowo została otworzona specjalna zakładka na Dzień Dziecka, więc możecie tam znaleźć coś dla swojego wewnętrznego ja. A z kodem A D A pięć macie pięć procent zniżki, czy na Booster Box z tego dodatku, czy na wszystko, wszystko inne, nawet przecenione produkty, więc zapraszam, wpadajcie na PokeTrader. Dobra, ja nie będę przedłużać, ja nie będę przedłużać, bo mamy trzydzieści sześć boosterków do otwarcia. Kochani moi, tutaj jest przed nami bardzo dużo pracy. Jeżeli chodzi o ten dodatek, to ja jestem totalną fanką Cynthii i Garchompa z tego dodatku. Cynthia wygląda rewelacyjnie, Giovanni wygląda tak sobie. Dobra, zaczynamy od Ethana i Ho-Oha. Jeżeli chodzi, e, o mnie, no to ja byłam na Prilisie, e, na... O, Nidorino. E, byłam na Prilisie, otworzyłam sobie jeszcze dodatkowo dwa boosterki z tego dodatku, e, więc mniej więcej wiem, co tu jest. O, Zeraora bez dropiku. Jeżeli chodzi o kody, to bardzo Was przepraszam, ale sama ich potrzebuję. I innym razem przy E T B, przy E T B się dogadamy. A, zapomniałam, że jeżeli chodzi o booster boxy, to tak szybko to otwieram. No dobra. Znacie już te tutaj karty? Czy jeszcze nie widzieliście wszystkich? Oczywiście wszystkie karty możecie sobie wpisać, wiecie, card list i zerknąć, co tam jest, albo wejść na card market i od razu posegregować od góry do dołu i widzieć, co jest najdroższe. A jeżeli chodzi o mnie, to właśnie to mi przypomniało, co ja zbieram, więc chciałabym koniecznie wszystkie, wszystkie Growlithe, wszystkie Arcanine, wszystkie Ponity i Rapidasze w reversie, bo to są moje ulubione Pokemony i wszystkie są w tym dodatku. I uwaga, no i nie ma, ale mam Psyducka fajnego. Mamy tutaj Pokemony Misty, Ethana, e, Cynthii, naprawdę jest tutaj szaleństwo. No i mamy Team Rocket. Ja jestem troszkę smutna, że jednak to nie zostało podzielone tak, żeby... O! Okej, mamy Moltresa. Ten Moltres jest wypas. Ten Moltres, jeżeli miałabym Sirkę, to po prostu on jest przepiękny. To jest chyba sy-, Sirka po Garchompie, która podoba mi się najbardziej. No ale jednak moim marzeniem jest ta Cynthia. I nie wiem, czy sobie rwać do tego momentu, aż ona mi nie wypadnie, czy jednak dać sobie spokój. E, I uwaga, o, okej. Tutaj mamy Ekansa i Arboliwię. Arboliwia w full arcie. No, okej. Okej, bez szaleństwa, bez szału. Rzecz można tak. Na razie zaczynamy delikatnie, ale może lepiej coś mocnego zostanie nam na koniec.
E, przewiduję... Uuu, jest i moja, moja kucynka kochana. Od razu sobie ją odłożę, chociaż już kilka zdobyłam. U, Hydra Jabłuszkowa dostała bardzo fajny arcik tutaj na komunie. Jeżeli chodzi o grywalne karty, to na pewno... O, on będzie grywalny. Nim grałam na Prilisie, ale nie był moją główną kartą, bo był nią Tyranitar, ale to będzie bardzo, bardzo mocno e, grywalne. Mam nadzieję, że będzie e, grywalne, ale na razie się tak e, zapowiada. Ogółem Prerelease był super. Udało mi się zająć czwarte miejsce, ale tak naprawdę walczyłam nawet o... Mamy Tomokazu, kolejną kartę. Mega ładna. E, walczyłam o pierwsze miejsce nawet. No, halo, co jest? Co jest, co jest? Buizel fajny. Ja lubię Buizela. Buizel. Ale ja lubię czwartą generację Pokemonów. Wracając do mojego prerelease'a. E, walczyłam o czwarte miejsce. O pierwsze miejsce niestety przegrałam finał, dlatego zdobyłam czwarte. E, dobra. O, okej. Okej, to jest grywalny E X. E, Marnis, bo to są też Pokemony Marnis, więc e, on jest dosyć grywalny, więc fajnie, że wypadł. Nie wiem, czy będę go używać, ale e, na razie brzmi spoko. Mogę sobie nim ewoluować e, mroczne Pokemony. No, przegrałam z takim Jankiem, e, więc co? No ale pierwszy raz zajęłam po prostu na prerelease'ie, bo przedtem poszło mi raczej słabo przy moim pierwszym, ale przy drugim no wyszło mi i faktycznie gdybym wygrała, to bym wygrała całego. Żadnych nagród nie było, co prawda, ale sam fakt, wiecie jak jest. Uuu. Greedent! Okej, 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 mamy Greedenta. O, Arvena Greedent. O, ale mega spoko, w ogóle Arvena bardzo mam w każdej talii. Arven bardzo, bardzo przyjemniaczek, ale fajny, fajny ten Arven, ładna karta. W takim e, ślicznym, trochę bajkowym, nieco bajkowym stylu. Dobra, pierwszy drop, z którego jestem naprawdę zadowolona. Na Prilisie wyciągnęłam Shaymina i Nidokinga Full Art, więc fajne całkiem dropy. I jakiegoś... Co ja wyciągnęłam? Jakiegoś ten... No i tutaj Wobbuffet. Wobbuffet. I wyciągnęłam coś jeszcze. Coś jeszcze wyciągnęłam, już nie pamiętam. Ciężko mi sobie przypomnieć. No, ale jak na siedem, siedem boosterków bardzo fajnie. No tutaj nadal nic nie mamy. Ale przednie są te arciki. O, zobaczcie sobie Glimera. Fajne. Dobra. Myślicie, że będzie Sirka? Ja słyszałam taką... O, Arboliwia znowu. Ale mamy Milotica. Milotica i może uda nam się wyciągnąć Garchompa. Nie wiem, czy będę nim grać, ale chciałabym sobie mieć takiego Garchompa. Arboliwię mamy. Mhm, czyli mamy już dwie.
Ale lecimy po... O, mamy Roserade. Roserade! Roserade Cynthia. Zobaczymy, jak grywalne będą Pokemony Cynthia, czy ktoś będzie tego używał. Zaraz będziemy na połowie. A na razie mamy jeden taki drop, który, który mi się podoba. No i tutaj też bieda. Tutaj też bieda. No, pa, proszę Państwa, ale Scrafty też fajny. Scrafty fajni. Ale mam parę łapek. Widzicie, widzicie tempo, w jakim to otwieram? A, i jest tutaj A R K mojego ulubionego Pokemona, czyli Rapidash. Znaczy ja najbardziej lubię Ponitę, jest Rapidash, ale no umówmy się, obie karty zbieram. I to będzie E X i mamy Hoch, Hoch i Tana. Mamy Rapidasha, ale szkoda, że bez, em, bez, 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 bez czego? Bez reversa ten Rapidash. Dwebble fajny, też uroczy dostał ten arcik. Już tyle nam poszło, więc został ostatni z szesnastki pierwszej. No ta strona nie obfitowała w jakieś super dropy. No i tutaj, no i tutaj Tyranitar. O, tym grałam sobie na prelisie i bardzo dobrze mi poszło właśnie nim. Czyli pierwsza szesnastka, pięć dropów. Bez szału, bez szału, bez szału. <clears throat> Ale może wiecie, jak będzie tutaj Cynthia. O, nie wyciągnęłam wszystkich kart. O, kurczak się ostał. Dobra. Kurczak się ostał. I mamy Roserade, którą już mieliśmy. No, proszę Państwa, E T B-ki będą w przyszłym tygodniu, na pewno też nagram. To jest mocne, to jest mocne, czyli Pokemony typu te E X-y, które mają abilitkę. O, na przykład to, zobaczcie, że jeżeli wystawimy e, tą wieżę Team Rocket, no to ona, one są e, bezużyteczne, te abilitki, więc mocne, mocne, mocna karta. Jeszcze jest taka fajna karta energii, ale chyba jej ani jednej nie wyciągnęłam. Zresztą sobie zaraz obczaję już, jak na spokojnie będę te karty przebierać. Krastla mamy i nic, i nic, proszę Państwa. Tutaj czekamy na Mew może. No i mamy Krobata i Exa, spoczko, krobacik. Krobacik, krobacik. U, proszę Państwa, na razie nędza, ja już bym coś chciała mocnego. Może ta strona będzie mocniejsza. I uwaga. No i mamy kolejnego Wobbuffeta. Jeżeli chodzi o Mew, to ona, ta karta z dziobaniem wygląda, jakby ta Mew miała usiąść ci na twarzy, więc nie jest, nie jest to jakaś specjalnie ładna karta.
Raczej, raczej ja, no wolałabym tą Cynthię, ale Cynthia nie pozwoli mi, znaczy Mewtwo pozwoli mi wymienić się pewnie na Cynthię. No zobaczcie, proszę Państwa, jaka bieda. Nic tu nie mam, a, a, a boosterków coraz mniej. Bar- wiecie, to są, to są poważne produkty. O, mamy Rotoma. Mamy Rotoma. Da, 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 da. Spoko. One w ogóle są w bardzo podobnym stylu. Czy autor jest ten sam? Nie, to są dwóch innych autorów, ale zobaczcie, jakie te karty są do siebie podobne. Fajny Rotom. Na pewno poleci do albumu. I tutaj mamy... O! Mamy... Mamy dropa! Kurczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, no. Na razie, na razie. Bez Sirki, czy ja będę mieć ty, tym nieszczęśliwcem, co Sirki tu nie będzie? O, Blazikena, o, dowalony. W ogóle jakby mi poleciał ten Blaziken. Czemu? Czemu mi to nie leci? Zobaczmy dalej. Regirock. Mamy Regirocka, Ratate, Raticate'a, przepraszam. <clears throat> Raki, Rakite, Ratite, Rati, Raticate'a, <laughs> Raticate'a e, i ewolucję tutaj kurczaka. Regirocka Full Arcie. O, jak łatwo się otworzyłeś, kolego. I tutaj bez dropa. Ostatnie boosterki. Czy jestem na razie zadowolona? No tak sobie, tak sobie. Liczę, że tutaj odda mi w ostatnich i tutaj nie mamy nawet tej energii na razie. Ani Rapidash, ani nic. Zobaczmy tu. O, kolejny. O, jest Pentik, mój Pentik, mój pieseczek kochany. Bo wiecie, mój piesek, część z was wie, część z was nie wie, czyli mój piesek wygląda bardzo podobnie i fajnie mieć go w rewersie. Na pewno poleci do albumu z pęticzkami, bo ja na mojego pieska, mimo że się wabi ochłap, mówię Pentik. Pies się wabi ochłap, tak. Okej. I tutaj Zapdos. Ostatnie dwa boosterki. No i bez Sirki, bez Sirki, bez złotej karty. Nic. I ostatni booster. Ostatni booster. O Boże. Miałam najgorszy... Szczerze, najgorszy booster box, jaki otwierałam. Half booster box był bardziej obfity w dropy. Co jest? Ja mam takie nieszczęście ostatnio. O kurde. O kurde, naprawdę. Ja najgorszy booster box otworzyłam. Jestem załamana, jestem załamana, jestem załamana, bo to jest bardzo dużo pieniędzy i jestem załamana, bo totalnie nic mi nie poleciało.